Like sub serwer w opisie, gramy na wersji 1.1.0, czyli mamy nowe role. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, przecież niech będzie, dawaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! Aaaa! Dobra, proszę bardzo. Proszę. Nie narzekaj. To też chcę zrobić, dobra, dobra. Ty kurde!
Ciało.
Okej.
Podejrzane.
Jakby to nie jest. To nie jest ten.
Ja, to nie
Jakby to ciało mi się wywaliło na oczach, więc to jest coś w stylu swoopera bądź bombera. Ale gdyby był bomber, to w sumie też bym padł.
A gdzie jest ciało?
Na wejściu do admina.
Na wejściu do admina.
No jakby pewno bym widział więcej, ale gram na nerfie, więc nie widziałem kto.
Fan kwas. Mam pytanie. Bo ty schodziłeś tam na dół, jak wchodziłeś od laba. Ty gdzie poszedłeś?
Czekaj, a poproszę lokalizację, Michelo.
Ja jestem w tym momencie pomiędzy komsami a Office. Kogoś tam widziałem.
Netsim?
Wchodziłem od góry z specimen, to teraz jestem specimen.
Brzo.
No to ja jestem osobą, którą widział Michelos.
Okej, Olga.
Ja jestem przy Weaponsach i nikogo nie widziałam. Widziałam wcześniej ciebie i Śnieg, jak byłeś przy tym, przy temperaturce.
No tak, ciebie widziałem, fana kwas też widziałem. No i zostaje mi tylko Drakalis z pewnego powodu.
Ja jestem na rakietce.
Na rakietce. No to ktoś z was kłamie, poza Olgą i fanem kwas, bo was widziałem.
Ja widziałem Komediego.
Ja żyję, co? Gdzie mnie widziałeś?
Czy widziałeś Netsima?
Ty się skanowałeś.
A, no tak, widziałem, skanowałem się, to mnie widział.
Okej, czyli wy w trójkę macie potwierdzoną lokalizację. Zostaje Michelos, Brzos, Olga i Drakalis.
Znaczy w sensie nie teraz go widziałem, jakieś 15 sekund temu, teraz naprawiam komcę.
15 sekund temu, o panie, to dużo mi daje.
No tak, no ale no jak ja mam
Okej, czyli po Brzozie. Brzos
Ej.
Kocham internet.
Było nie kupować routera Zora.
Real.
Dobrze, że nic temu.
Kocham życie.
Real, czekam na światłowód, czekam na nasz światłowód z Orange'a 3 tygodnie. 3
Nie
A to se jeszcze
tygodnie!
polecam Orange.
poczeka! Skip.
<laughs>
Dobra, no to skip, ale generalnie polecam uważać.
Ja głosuję na smoczycę.
Dam, dam.
Że mamy coś w stylu swoopera, bo to ciało mi się wywaliło na oczy.
Nie, że zła
A Skype
Ja dalej...
rola, tylko zła.
Ja chcę się
Nie, bo raczej bym go kuknął, bo to ciało mi się dosłownie wywalało na twarzy.
A, okej.
No, <laughs> czy na pewno to już bym sobie podarował, ale dobra. Mam nadzieję... Nie, kurde, tylko kill. Czy już nie mogę? Czy już nie mogę zmienić? Czyli no... będzie trudno. Jest bardzo trudno, bo zostałem sam. No, tak też można, no nie, no nie powiem, że nie, jak to tak też można. No ale teraz to wiecie. Miałem jakiś szmancik. Szmancimy, szmancicielki. No, już tu jest, nie no, Fifi tu jest gdzieś, co nie? Nie widzę Fifiego, ale to nieważne. Nie!
Michelos?
No.
Ja.
Ciało jest między komunikacją a ofisem.
Nie chcę nic mówić, ale widziałem go 3 sekundy temu.
Ja też
No to musi być świeże.
Weź go strzel.
Dosłownie się z nim minąłem.
Jest ciemno, to nie wiem.
Gdzie był?
A gdzie jest ciało?
Michelos wyskoczył mi Nestimowi na twarz w labie z Wenta.
No,
Możliwe.
Między komunikacją a ofisem.
Ja tu mogę oskarżyć o baita.
Ale to nie był bait.
Nie, no, to Michelos tego nie zrobił.
To nie był bait. To nie był bait.
Przecież to bardzo
Przebiegłam nad ofisem pod storage'em i zobaczyłam tego zgłoszenie. Bo miałam iść do elektryka.
No właśnie, FunQuest, to czekaj, bo ja chcę wrócić do tej poprzedniej rundy. Gdzie szedłeś przed tym laboratorium? Czy po tym?
Tak. Stój, ja poszłem do laba.
Nie chodzi mi o to, nie chodzi mi o to, jak wyszedłeś z tego laba.
No to poszłem dosłownie pod, znaczy koło ofisa tam Olga robiła temperaturkę, pobiegłem do góry, znowu weszłem do laba, znowu wyszłem i skończyłem na Vitalsach.
Chwila, co? Ja, nie. Jak wyszedłeś i cię widziałem, to już nie wchodziłeś, bo ja stałem przy tych drzwiach.
To było drugi raz, dobra, to było na początku weszłem, wyszłem i znowu weszłem i znowu wyszłem.
Wyjdę, wejdę,
A,
Okej.
wyjdę.
Aha.
W mojej głowie.
Potężne.
Nie, mamy na kogoś podejrzenia? Ktoś go widział wcześniej z kimś? Gdzie w ogóle jest to ciało?
Michelos jest podejrzany o to, że wystarczył z wenta.
Nie wiem, ja nie podejrzany jestem, panowie, no co ty.
Nie, Michelos jest czysty.
No wiem, tak, Michelos jest czysty.
Ja podejrzewam, no. Dla mnie to jest bait, no widziałem go 2-3 sekundy temu.
Nie. No to musiał przed chwilą paść, po prostu nie widziałam, światło jest zgaszone.
A ja nadal chcę, żeby Michelos się nam wytłumaczył
A nie jest naprawione już?
No ale jeszcze
trochę.
Tak.
było nie do końca, nie widziałam
Mi się wydaje, że jest już
Co?
jeszcze całości.
Jakby
Przypominam o tym
Zgłosiłam.
Ciekłe oczy.
Przypominam o tym,
Światła były No mów.
Przypominam o tym superze z pierwszej rundy, także.
No faktycznie.
Jak jest jakiś prosekutor, to proszę patrzeć, czy Michelos na siebie nie dał.
Nie, co ty?
Sorry.
Nie, panowie, że o mnie tak? Nie. A, ja mam chyba tiebreakera. No tak, dokładnie, mam tiebreakera, więc Drakalis, przepraszam, ale wypadasz.
Dzięki.
Pa, pa.
Pa, pa.
Sad.
Jakie sad, była killerką. Ajajajajaj. No to co robimy?
Dlaczego mi się pozbyłeś medyka?
Bo użył na mnie interakcji.
Wait, what?
A nie.
Czekaj, co?
Czekaj, co?
Medyk.
Nie, bo pomyliło mi się trochę, ale... No i tak zabiłeś go. I dlaczego, jeżeli były osoby obok?
No.
Jezu, ej, on nie rozumie mojej roli chyba.
No, ale
Znaczy, są dwie do wyboru i jeżeli jesteś jedną, to źle zrobiłeś, a jeżeli jesteś drugą, to nie było sensu jej używać.
Znaczy, teoretycznie trzy, wiesz? Ten Mirror Coaster, czy jak mu tam to też mógł chyba użyć.
To sorry, ale akurat użył interakcji wtedy, co zginął istnieje. Więc było to dla mnie mega podejrzane.
Nie, mi się akurat pomyliło i to nie on był medykiem, ale i tak teraz już nie mam tarczy, widzę.
Ja ci mówię, że ja...
Nestim był mercenary.
No to był zły.
No. Czy B9 oskarżać o złego, no.
Tak. Mógł dać złemu guarda.
No, chciał tobie.
No, chciał mi, ale go zabiłem.
Ja myślę, żeby... O, no właśnie, ja myślę, żeby tak dla bezpieczeństwa tego Funkwasa się pozbyć.
No, róbcie co chcecie.
Szczerze jestem za tobą, Fifi.
No jestem za tym, Za, że mnie?
A dobra, czyli na Fifiego, dobra. No dobra.
Że cię popieram, że cię popieram, Fifi, nie!
A no, nie, to okej.
Nie, Michelos.
No bo Funkwas też był podejrzany w poprzedniej rundzie.
Ale też Michelos jest jakiś niedobry.
Dla mnie przynajmniej.
Nie jestem dobry. Za to Fifi martwy.
Sad.
O kurde, cztery osoby zostały, no dobra. Czy byłem hunterem? Był hunterem. A w ogóle nie mówiłem, doszły trzy nowe role. Ambasador, impostor, który może sobie zmieniać swoje role, jakby impostorskie. A ambusher, który może zabić poprzez kogoś. I ten. I Mirror Caster, czyli w sumie nie wiem, bo to trochę trudne jest do powiedzenia, bo to jest taki... Ogólnie, że oznacza kogoś, on ma tarczę i może odepchnąć atak na kogoś, kogo chce. Coś w tym stylu.
Dobra. Dobra, wszystko mi się tu układa. Olga nie zabiła, to Michelos.
Ale w tym momencie byłem z Olgą.
Użyłem tego broad...
Dobra, dobra, impostor, głosujemy na drugiego. Kto jest impostorem? Albo na skipa, na skipa dajemy.
Ja. Ja na Michelosa.
No to ja
Na Michelosa.
Na skipa.
Na skipa, dobra.
Na skipa.
Dobra, to ja
Na skipa daję.
Na Michelosa, no co ty, no. Nie gadaj, że Survivor.
Na skipa.
No świetnie.
Na skipa.
To ja uciekam. Powodzenia.
Wyjdę, wejdę, wyjdę, wejdę.
O jej głowie.
Yo, ale No fajnie.
No to fajnie.
Nie wiem jak ty, ale mi się...
Weź Hunter Phantom, coś zróbcie. Pomóżcie z tym reaktorem.
Ale po co ci reaktor?
Zostaw mnie, Michelos.
Znaczy, Znaczy wiem, że możliwe, że mnie zabijesz za chwilę, ale...
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Ale to mi ten... Siup, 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 para, para, pam. Bara, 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 bara.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
A, o nie, on ma tarczę! A, jasne, jasne, siup. No i G.
Aurial? A, no tak, Egoista.
Ej. Ej, Michelos, dlaczego ty tam wtedy wyskoczyłeś? Ja akurat zrobiłeś to w złym momencie, bo ja tam szedłem, żeby pokazać...
Ej. No właśnie, ale ja nie widziałem nikogo, to ja dosłownie takie, dobra, wyskoczymy, zabijemy, oj, oj.
No. Dlatego się z tego nie korzysta, Wenta. Ja chciałem pokazać Nestimowi, który wiedziałem, że jest clear, że jestem inżynierem.
A,
No ja
Ja właśnie myślałem,
A akurat ze specimena wychodzi.
Ja byłem
że jest Michelos inżynierem.
Ja
Ale combo, nice. Dobra, i to jest combo. I to mi się bardzo, i to mi naprawdę mi się bardzo, bardzo podoba. Dobra. Zacznijmy od zrobienia... Nie wiem czego. Reggie, może taskę chcesz zrobić? A to sobie będziesz robił taska. A, chciałeś zrobić, to masz. Proszę bardzo. Ja taki uczciwy jestem i ci pomogę. Albo robić kartę. O, to jest ciekawe. To sobie zrób, nie wiem. No, ale porobisz sobie. Mi się podoba. Siup. Siup, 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 siup. Dobra. I chodźmy zrobić. Pac, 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 pac. Co się dzieje?
Mamy Soul Collectora.
A.
Są dwa ciała. I tak player stoi w adminie, a Reggie'ego chyba widziałam, jak na światła wbiegał.
Nie, on jest w labie.
Ja widziałem Reggie'ego ostatnio na lunecie, ale to było jakieś...
On w labie jest przecież.
To kto był na światłach? Kto naprawiał?
Ja poszedłem naprawić, tylko że się wróciłem, bo ktoś przede mną naprawił.
Crafter może być tym.
Nie, Crafter jest w tym momencie na...
Bo wiem, że Brzozina ty naprawiła światła. I kto do ciebie dobiegł?
Ja bym podejrzał Michelosa.
Jeszcze raz? Drakalis?
Naprawiła światła i kto do ciebie dobiegł?
No, duży Fifi.
W ogóle nie nerwcie mnie, dodajcie więcej tasków, a jestem walnym giantem.
Dobra, wydawało mi się, że to Redzi, ale dobra. Pomyliłam.
Ale patrz, pierwsza runda już prawie jedną trzecią prawie.
No, ja mam dwa, super. I ja biegam
Ja mam 6. Narzekam.
Jeżeli jest jakiś weteran albo hunter, to proszę się skupić na Fifim, żeby później jako zwykły duch robił szybko taski.
A, <laughs> zwykły duch. Bardzo śmieszne.
Nie. Teraz powiedziałbym jako giant, wywalcie mnie, szybciej taski pójdą, ale nie pójdą.
Nie.
Nie, z tym, to już tak nie działa.
Gapisz się na bebek?
Bo ktoś sobie pomyślał, że modifierzy, że modifiery zostają po śmierci, jeżeli dobrze pamiętam.
No, ten.
A Giant to nie było coś typu w pierwszej rundzie?
Nie.
Flash, Mini i Giant powinni właśnie. No i zrobili to, że Giant.
No jakby no był pomysł na ich serwerze, no i dużo osób chciało, no to ma.
Jeszcze niech może to upside down.
Dużo chciało.
No, Flash i Mini mają, no to...
W ogóle zauważyłem, że nie tylko moje ciało się powiększa, ale też wszystkie strzałki.
No tak, nie wiedziałeś?
Są większe.
Przecież to jest od dawna.
Nie. Nie właśnie.
Jak jesteś mini, to strzałki też ci się zmniejszają.
To skipujemy? Jest Soul Collector i tyle wiemy? Albo
No to podejrzewam, że jest zrobione skalą
Soul Collector, bo widziałam playera, który stał nieruchomo. Popatrzyłam na Vitalsy.
W adminie, tylko tam Michelos przebiegał. Widziałem na kamerach.
Czemu na mnie głosujecie?
Bo jesteś gruby.
Jakby w tej mi nie widział, jak robiłem lodzika, no.
Tam jesteś.
Ej, ej, no dobra. Już zostałem ten, już zostałem nakryty. Nakryty krytyk. O, dobra. Dobra. Co on chce zrobić? Nie wiem, robimy. Nie, to zapewne jakiś ten Mirror Caster, czy coś w tym stylu. No to możliwe akurat. Ciało jest na kamerach?
Fifiego? A nie, istnieje.
No właśnie ja byłam na kamerach, ciało.
A.
O, cztery?
No.
Co cztery?
Drakalis jeszcze zginęła.
No co kolektor był, mówiła już.
Nestim.
Co kolektor się pobawił.
Michelos pasuje z poprzedniej rundy.
Drakalis musiała zginąć chwilę temu, bo widziałem jej nick przez ścianę komsów, a Nesty ma 37 sekund, bo był moim medykiem.
Ale Soul Collector to ona może mogła sobie po prostu tam stać teraz. Nikt chyba wtedy normalnie widać.
A działa jakoś inaczej Soul Collector?
No teraz zostaje po prostu ludek taki. Jakby stał w miejscu.
Jakby, dlaczego to jakby? Bo na mnie podejrzenia o kas spadły.
No w poprzedniej rundzie patrzyłem całą rundę na kamery i jedyną osobą, która widziałem, że przychodziła przez Office'a, tak całkowicie, to byłeś tylko ty.
No. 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 Tak, no. Robiłem...
A tam był player.
No tak, widziałem go. Jak sobie robił witalsy. Ja sobie poszedłem od razu zrobić supeczek i tam mnie widział w tiro. I w sumie to tyle. Odkliknąłem, widziałem crafta i tyle.
Nie, on wtedy nie był na Vitalsach. On wtedy nie był na Vitalsach.
No jak nie był na witalsach?
Wtedy nie był na Vitalsach.
No wtedy... Nie, wtedy był na witalsach.
Wtedy nie był na Vitalsach.
Wtedy był na witalsach.
Był czy nie był?
No był!
Nie był na Vitalsach, nie widziałem go na kamerach.
No to może ty nie widziałeś, bo jesteś ślepy po prostu.
Guys, dojdźcie do jakiegoś konsensusu z tej rozmowy.
No był na witalsach.
Obok Vitalsów był.
Nie, jak nie obok witalsów, był na witalsach.
Dobra, Schrödinger player, był i nie był. Schrödinger.
Ale czekaj, ci chodzi o ciało jego? Czy chodzi ci ogólnie o jego?
Ogólnie... Nie no, teraz mi chodzi o ciało, że go <laughs>
A to nie, no to nie był na witalsach, to chyba nie.
No właśnie.
A to nie, to nie, to nie, to nie.
No nie zabiłeś go na Vitalsach, pamiętasz to?
To jest ten cały Nestim Schrödingera?
Nie, ale ja byłem, ale jak ja wychodziłem, to był na witalsach.
Nie.
No był!
Nie pasuje mi to.
No co nie
10 sekund zostało,
Nie było go
pasuje?
dogadajcie się, błagam.
Dobra, skipuję.
na kamerach.
10 sekund.
Wszystko pasuje, on był na tych witalsach.
Skip na siedmiu. Skip na siedmiu, guys.
Skip na siebie. Zasada stara jak świat, Soul Collector kieruje.
Był na witalsach. Ja to wiem. Bo byłem tam. Dobra, no to kogo? Chyba tego. No to papa. Okej. Dobra. I w tym momencie jest trudno. Ty kurde!
Jak to?
Sytuacja.
Cześć.
Zostaw.
Czekaj, sprawdzę tylko ustawienia.
Ja jestem na waszą dwójkę, co, czy co?
Tak. Ja jestem jej Guardian Angelką.
Miło.
No, to żegnaj, impostorze.
Ja nie jestem impostorem.
Jak nie jesteś impostorem?
No nie jestem impostorem.
Nie jesteś impostorem?
Nie jestem impostorem.
To kim ty jesteś?
Mam inne cudowne zdolności.
Dobra, czekaj. Soul Collector nie może wentować, czyli Olga nie jest Soul Collectorem. Plumber też nie ma opcji, więc Olga musi być naszym inżynierem, który mnie denerwował przez Aha.
No i papa.
Drogi.
A bo staram.
Drogi.